Moi drodzy, witajcie serdecznie. Ja jestem Lucik, a przed wami drugi odcinek z serii Zagrajmy w Sonic Omens. Jesteśmy w trakcie trzeciego epizodu.
You won't get away, Eggman!
We can't allow him to get that emerald!
The tornado will stop him, Sonic! Fire!
Hey, Tails! This area is protected by Gun. Be careful, buddy.
Gun behind us! Why are they attacking us and not Eggman?
Tails, watch out!
Oh, no! One of the engines failed. We're losing speed! Sonic, hold on! Sonic? Huh?
I'll distract them so we have a shot at taking the emerald before Eggman. Cover me on top, buddy.
Good.
Biała dżungla. Okej, lecimy z tym tematem.
Tails, can you find where the emerald signal is coming from?
I'm now tracking the signal, Sonic!
Sonic speed!
Dobra. Co ta mapa pokaże mi tym razem? Okej, muszę oszczędzać boost. Dostałem taką wskazówkę. Dobra, to mamy taką wspinaczkę. O, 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 o. Patrzcie, co znalazłem. Nie. I ta muzyka skąd się kojarzy?
My scanner is showing that it's coming from a huge tree west of here.
I'll be there soon. Oh, yeah!
Spoko. Powoli to idzie, ale stabilnie. O nie, trafił mnie, bo za wolno się prześlizgiwałem. Dobra. Ojej. Czekajcie, tutaj coś mamy na dole.
Dobra, co my tu mamy? Jakiś ukryty tunel. O, proszę. Trzeci pierścień, czyli drugi gdzieś ominąłem chyba. Dobra. No tutaj naprawdę można wylecieć szybko za mapę. Dobra.
Feeling good! Let's go! Let's go!
Spoko.
Keep this going!
Lecimy z pełną prędkością.
Can't stop now! Let's go!
Dobra. Coś tu mi nie zgadza się. Ale niech wam będzie i tak. A patrzcie na to. Spoko. No tutaj czasami naprawdę trzeba się rozglądać. No tak niektóre poukrywane. Oj, trafili mnie, nie wierzę w to. No nie, jeszcze spadłem. Ja pierdzielę. Spanikowałem, powiem wam. Oj. <laughs> Znowu oberwałem. Aha. Okej. A proszę, jak ukryli. I spoko. No jestem w szoku, że większość pierścieni odkryłem. Szkoda tylko, że taka ranga, ale no cóż. Tak to wychodzi czasami. Myślę, że kolejne podejścia, jakbym popróbował sobie troszeczkę. Później można osobno sobie levele testować, więc to nie jest taki problem.
Eggman's robots are already inside The tree. But where's Eggman?
The emerald signal is coming from the top of the tree. I can't fly up there.
Don't worry, Tails. I'll find the emerald before these badniks.
Okej, spoko, tutaj mamy taki wodnisty teren. Aha, okej, to już taki spokojniejszy poziom jest.
Oh, great. Water. Lovely.
Oczywiście Sonic jak zwykle uwielbia wodę. To się świeci. Aha, okej. O, ja nie mogę... O, już mogę. Mamy wejście, ale się rozejrzyjmy jeszcze po całej tej... Tutaj coś jeszcze mamy, okej. Dobra, łyknijmy może powietrze. I jest. Co jest? Tutaj coś mamy na górze, okej. Tutaj łatwo spaść niestety, trzeba się orientować. Spoko, a i tutaj mieliśmy przejście normalnie, okej. Teraz pytanie, co dalej? Okej. Może będę kolce. Spinaczka. Znowu opinąłem jakiś pierścień oczywiście, bo czemu by nie? O nie.
Feeling good.
No świetnie. Oj, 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 no to zepsułem trochę. Zepsułem. Spadło mi się. Spróbuję też, bo chciałem tą ścieżką ty na tych pierścieniach polecieć dalej. Ale chyba będę miał problem się przedostać teraz, bez tych, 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 tych. Ale nie, mam przecież tego double jumpa, dobra, nie jest taki tej problem.
Lady!
Dobra. O, i właśnie o to mi chodziło.
That was a close one.
No, close one.
Dobra, i co dalej? Gdzie dalej iść teraz, powiedzcie mi tutaj. Teraz tutaj mamy platformę. Świetnie. Okej, tutaj mamy przejście jakieś. Okej, tu mamy platformę. Aha. Chyba nie o to nam chodziło za bardzo. Hm. Muszę do tego drugiego chyba się dostać jakoś, ale nie wiem, co mi to da. O nie, świetnie, świetnie, świetnie. No i spadłem na sam dół mapy. Ja pierdzielę. Mogę się chyba zrespawnować, nie? Mogę. Nie jest źle w takim razie. Teraz zauważyłem, że tutaj mamy takie tak platformy. Okej, i teraz. Mhm. Okej. Czyli o to chodziło. Dobra, omijamy ich. Bo to szkoda czasu. A patrzcie, mają kolce te latające, muszę uważać. Okej.
Let's do this!
O nie, spadłem. Muszę tutaj z pełną prędkością lecieć. No i postać mi nie chce biegać. No i czemu? Muszę się specjalnie respawnować teraz. Tutaj mamy jakieś przejście. Okej. Okej. No czasami tutaj na tych ścianach to sterowanie trochę jest mylące.
Here we go! Whew. Almost there.
Nie, przy pierwszym podejściu to nie ma szans, żeby jakoś większe tutaj wyniki wykręcić.
The ancient ruins are inside this tree? Hmm. That reminds me of something.
Coś się odwali?
Hmm.
Nie wierzę, że zdobyliśmy tak po prostu szmaragd.
Huh? What's happening?
Ha! Oczywiście.
Water is rushing in from everywhere. No time to stand still. Time to run! Tails, get over here! The tree's flooding!
I'm coming, Sonic!
Dobra, lecimy.
Cool! Let's go!
Dobra, biegniemy, biegniemy. Okej, udało się chyba uciec w tej wodzie, chociaż to nie koniec pewnie. Dobra. Okej, po prawej, oho, ho.
Let's keep this going!
Okej.
Sonic speed!
Dobra. Jakoś to leci, jakoś to leci.
Here we go!
Oj. Nie trafiłem, no trudno. Jak widzę, też są jakieś dwie ścieżki. Czerwonego pierścienia tylko raz spotkałem.
Let's go!
Oj, tu woda znowu będzie mnie ścigać. Te pierścienie mi ładują w ogóle energię, okej. Dobrze wiedzieć. O, proszę. Jakie miłe zaskoczenie. Okej. No i to mi się podoba, kurde.
The Chaos Emerald!
O! No proszę.
Oh, it's so bright!
Hide the emerald, Sonic! Ah!
Tails!
The Tails?
Znowu się rozbijemy, nie wierzę. O cholera. Aha, Shadow dla nich pracuje. Okej.
Has started.
Moi drodzy, to to było na tyle, jeśli chodzi o drugi odcinek naszych sonicznych przygód w grze Sonic Omens. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Jeśli tak było, zostawcie łapkę w górę i zachęcam was serdecznie do subskrypcji mojego kanału, żeby nie pominąć kolejnych odcinków. Biorąc też pod uwagę, że zbliżam się do tysiąca subskrypcji, to bardzo by mi to pomogło. I cóż, komentował Lucik, trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Hejka!